Zajmiemy się zatem dzisiaj pierwszym punktem, jak zacząć A B C promocji. Nie omówimy go całego. Weźmiemy pod lupę tylko jeden problem, czyli prawidłowości, które warunkują sukces promocji internetowej. Te poszczególne problemy można by nazwać takimi self-contained concept. Trudno jest mi to przetłumaczyć na język polski, natomiast określa to taką metodykę tworzenia nagrań szkoleniowych, takich jak to, gdzie bierze się pod lupę tylko jedną koncepcję, omawia się jedną koncepcję dogłębnie. Jest to, trochę się to różni od takiej formalnej edukacji akademickiej, gdzie na wykładach często omawia się setki czy dziesiątki różnych koncepcji, w rezultacie żadnej się dobrze nie zna. Nie wnika ona pod naszą skórę, nie wnika do naszego krwiobiegu. My tutaj wolimy omówić dokładnie jedną koncepcję, naprawdę dobrze ją poznać i dzięki temu umieć ją zastosować. A zatem taką metodykę przyjmiemy, działa ona w edukacji praktycznej i zajmiemy się prawidłowościami, które warunkują sukces promocji internetowej. Jest to bardzo ważne pytanie, ponieważ buduje nam swego rodzaju fundament, który jest potrzebny, aby w ogóle zająć się promocją w internecie. Jeżeli tego fundamentu nie ma, to można takie błędy popełniać, że szok. Widzimy to na co dzień. Widzimy to po naszych klientach, po zapytaniach ofertowych, które do nas napływają, po różnych doświadczeniach, o których się dowiaduję, jak poważne błędy są popełniane. Zresztą nawet sami jeden z tych błędów popełniliśmy gdzieś tam na naszej drodze rozwoju i oczywiście na tych błędach się uczyliśmy. Zatem przystępujemy do działania. Pierwsza prawidłowość, która warunkuje sukces promocji internetowej, to koncentracja. O co chodzi z tą koncentracją? Chodzi o koncentrację na jednej metodzie promocji. Lepiej jest wdrożyć świetnie jedną metodę i dopiero potem wdrożyć drugą, nigdy nie wdrażać trzech metod naraz. Często tak jest, że jako przedsiębiorcy czy specjaliści do spraw marketingu czytamy, interesujemy się i dowiadujemy się o jakichś kolejnych nowych metodach, strategiach, promocji, technikach i chcemy zrobić tego jak najwięcej. Marketing jest ogromnie rozrośniętą dziedziną, nie można zrobić wszystkiego, nie można być ekspertem od wszystkiego i często takie myślenie kończy się tragicznie tym, że wdrażamy trzy metody i wdrażamy je źle. Każdą z tych metod wdrażamy źle, każda z nich nie działa. Naprawdę znacznie lepiej jest się skupić na jednej metodzie i wykorzystać do końca jej potencjał, być ekspertem tej jednej metody. Dopiero potem ewentualnie zająć się następną. Widzimy to też po naszej firmie. Przez długi czas imaliśmy się właśnie różnych metod, chwytaliśmy różne sroki za ogon i wreszcie po jakimś już chyba dziesiątym szkoleniu amerykańskim, gdzie usłyszałem skup się na jednej metodzie, dopiero wreszcie trafiło do mnie, że taką jedną metodą dla nas jest budowa listy adresowej. Prawdopodobnie ty o tym nagraniu wideo również dowiedziałeś lub dowiedziałaś się Przez nasz biuletyn. Także nasz biuletyn, nasz e-mail marketing jest kluczem do naszej promocji. Również większość naszych klientów pochodzi z naszej listy adresowej lub też jest jakąś pochodną tej listy adresowej. Przykładowo ktoś jakiemuś znajomemu poleca naszą firmę, ponieważ jest na naszym biuletynie, nas czyta i nas zna, ma z nami relacje dzięki temu. Więc dla nas ta metoda jest najlepsza, dla kogoś innego to mogą być linki sponsorowane lub pozycjonowanie, lub P R, lub social media marketing, czyli marketing w mediach społecznościowych. Dużo tego jest, skup się na jednej metodzie i dopiero potem weź się za następną. To działa. Kiedy już się skoncentrujesz, nastaw się na budowanie biznesu, budowanie. O co chodzi z budowaniem? Nie nastawiaj się nigdy na szybki zysk. Ja wiem, że jeszcze funkcjonuje coś takiego jak postulat marketingu bezpośredniego, który mówi, że na każdy wydany dolar czy na każdą wydaną złotówkę na reklamę należy zarobić więcej niż tę złotówkę, czyli na przykład złoty dziesięć albo dwa złote. Ale praktyka pokazuje, że zysk z wysyłanej reklamy ustawicznie spada. Cały czas rosną wydatki na marketing i reklamę w różnych firmach i w różnych mediach. Przykładowo w internecie, który nas tutaj najbardziej interesuje, wzrost wydatków na reklamę jest dwucyfrowy. Jest to, są to wzrosty rzędu od dziesięciu do czterdziestu procent rocznie. Przy takich wzrostach widzimy coraz więcej reklam. Oczywiście rośnie też cena reklamy, natomiast nie kompensuje ona lub nie do końca kompensuje te wzrosty wydatków. Widzimy coraz więcej reklam, ludzie są coraz bardziej zaspamowani, te reklamy coraz mniej działają. W rezultacie ten zysk na reklamie spada. I nie należy się nastawiać na szybki zysk w stylu, że mam nową firmę, która ma dopiero miesiąc, wypuszczę reklamę za tysiąc złotych, zaraz zarobię na niej dwa tysiące i za chwilę będę bogaty. Gdyby tak było, to wszyscy jeździliby Mercedesami S-klasą. Natomiast tak nie jest. Należy się nastawić na budowanie biznesu, to znaczy, że zaakceptować, że może wydasz dziesięć tysięcy złotych na reklamę i zarobisz tylko siedem tysięcy. Jest to bardzo realne i może się okazać, że te siedem tysięcy to będzie kilku pozyskanych, czy kilkunastu, czy kilkudziesięciu pozyskanych nowych klientów i tych kilkudziesięciu klientów na przykład za miesiąc albo za dwa miesiące znowu kupi. I dopiero wtedy reklama ci się zaczyna zwracać. Więc ten zwrot z reklamy nie musi być natychmiastowy, nie musi być taki oczywisty. Należy skupić się przede wszystkim na budowie bazy klientów. To jest w ogóle postulat taki podstawowy nowoczesnego dzisiejszego marketingu, że należy z klientami mieć jakąś relację, nie nastawiać się na jednorazowych klientów. Firma, która nastawia się jednoraz-, jednorazowo na klienta, na jednorazowego klienta, ma ciężko, chyba że jest to akurat taka branża, że inaczej się nie da. No i że wszystkie firmy tylko pozyskują jednorazowych klientów, ale bardzo często zysk z jednorazowej transakcji będzie bardzo mały w porównaniu z zysku z relacji z klientem, który kupuje kilkukrotnie. Czyta się też o tym i słyszy, że pozyskanie klienta kosztuje na przykład pięć razy drożej niż ponowne sprzedanie już naszemu stałemu klientowi. A zatem buduj bazę klientów, zaakceptuj to, że od razu może nie być zysku na twojej reklamie, nastaw się na budowanie firmy, a nie na to, żeby szybko się nachapać. Kiedy już skoncentrujesz się na jednej metodzie, skoncentrujesz się również na budowaniu biznesu, następnie zajmij się poznaniem. Poznaniem czego? Poznaniem swojego klienta. Zrozum i poczuj swojego klienta. Po co? Otóż po to, żeby twoja komunikacja marketingowa była skuteczna. Jeżeli robisz swoją komunikację, promocję marketingową na podstawie swojego widzimisię, tego co tobie się wydaje, że jest ludziom potrzebne, tego co ty uważasz, że ludzie powinni kupować, że to dla nich byłoby lepsze, i będziesz starał lub starała się przekonać ich do swoich racji, swoich klientów potencjalnych, to no niestety będzie ci ciężko rozwinąć firmę. Przede wszystkim firmę należy budować na prawdziwych potrzebach klienta, czyli prawdziwych, czyli nie tych, które my sobie gdzieś tam wymyśliliśmy czy ubzduraliśmy często, tylko tych, które oni naprawdę mają. I żeby te potrzeby poznać, to będziemy jeszcze później rozmawiać, jak będziemy omawiać temat, jak poznać swojego klienta. Takie pytanie również się pojawiło. Na razie dowiadujemy się po co. Po to, żeby twój, twój komunikat był skuteczny i trafił w ten czuły punkt. Kiedy już poznasz swojego klienta, nastawisz się na budowanie biznesu i skoncentrujesz się na jednej metodzie naraz, zajmij się świadomością. Samoświadomością, żeby wiedzieć, czego się chce, robiąc promocję internetową. Bo często do tej promocji, jako właściciele firm szczególnie, bo specjaliści do spraw marketingu tutaj trochę bardziej systematycznie podchodzą do takich tematów, często nastawiamy się w ten sposób, że zróbmy promocję, zobaczymy, co z tego wyjdzie, będzie co będzie. Jakoś to ocenimy, czy wypaliło, czy nie wypaliło, będziemy to czuli. Otóż nie będziemy tego czuli. Nie oceniaj skuteczności kampanii reklamowej na czuja. Tak się nie da. Określ mierzalne cele. Dlaczego tak się nie da oceniać na czuja? Ponieważ tak jak mówiliśmy wcześniej, możesz wydać dziesięć tysięcy albo sto tysięcy złotych na reklamę. Ona może ci przynieść siedem tysięcy albo siedemdziesiąt tysięcy złotych zysku albo przychodu. Na czuja bardzo ciężko jest to ocenić. Nie wiesz, ilu, ilu tych klientów przyszło z reklamy, ilu przyszło z której reklamy, czy może była tutaj jakaś synergia pomiędzy reklamami w różnych mediach i pomiędzy różnymi metodami promocji, jaki jest związek pomiędzy tą reklamą a tymi przychodami, które były w tym miesiącu, czy jest jakiś związek, czy nie ma.
Yy, tak naprawdę nic nie wiesz. Tego, tego się nie da do końca poczuć. Najczęściej takie myślenie kończy się w ten sposób, że wydaje się, że chyba ta, ta forma promocji jakoś super nie zadziałała, no bo nagle te przychody nie skoczyły nam dwukrotnie, nie podwoiły się ani nie potroiły, więc też nie widzimy skuteczności. A to, że, że nam przychody wzrosły na przykład o trzydzieści procent, no to trudno jest nam ocenić, czy tutaj reklama zadziałała, czy nie. Nie patrzymy też na terminy. Człowiek średnio, powiedzmy, radzi, radzi sobie z czasem. Trudno jest nam skojarzyć, że na przykład wysłaliśmy reklamę miesiąc temu i, i że dwa tygodnie później mamy jakąś górkę w zamówieniach. Powiedzmy, ta górka jest trzydzieści procent względem jakiejś naszej średniej i trudno jest nam skojarzyć, że ta górka jest związana z tą wcześniejszą reklamą. Więc jest to myślenie bardzo mylące. Określ sobie mierzalne cele i określ, jak będziesz właśnie sprawdzać, czy ta reklama działa, czy nie działa. Oczywiście może być tak, że twoja reklama nie ma na celu wywołania jakiejś konkretnej akcji w stylu na przykład sprzedaży, zakupu, zapisania się na listę mailingową, podania swojego numeru telefonu komórkowego przez klienta, czy zapisania się do twojego programu lojalnościowego. Takie mogą być cele i są one mierzalne. Natomiast są też cele, które trudniej jest mierzyć, przykładowo jakiś, jakaś zmiana wizerunku, to, że jesteśmy kojarzeni przez klientów. Natomiast najczęściej małe firmy takiej reklamy nie robią. Jest, są to formy takie bardziej nastawione na markę, na promocję marki, na promocję wizerunku. Raczej rzadko małe firmy taką promocję robią. Jeżeli robisz, no to faktycznie tutaj może być problem z mierzeniem czegoś takiego. Ale znając życie, jeżeli prowadzisz małą firmę, to raczej koncentrujesz się na promocji sprzedaży, czy w ogóle na marketingu bezpośrednim, czyli na, na takiej promocji, która jakiś efekt mierzalny ma generować. Więc mierz ten efekt i nie obędzie się tutaj na pewno bez Excela. Trzeba to sobie wszystko zapisywać. Nawet jeżeli robisz kilka form promocji na raz, kilka mediów i nie jesteś w stanie rozdzielić tego i sprawdzić, które medium, która forma reklamy, jak zadziałała, to chociaż monitoruj to jakoś sumarycznie, przykładowo. Sprawdź, że w danym okresie wydaliśmy na reklamę tyle i monitoruj w ogóle jakiś cel, który ma twoja firma. Przykładowo, niech to będą przychody i patrz, czy jest jakaś korelacja pomiędzy twoimi wydatkami na reklamę a wzrostem przychodów, albo pomiędzy twoimi wydatkami na reklamę a wzrostem dynamiki rejestracji klientów w sklepie internetowym albo w portalu społecznościowym. Patrz na to, czy jest jakiś związek pomiędzy właśnie tymi kilkoma formami promocji, jakie ty robisz, w jakim one czasie były robione, a tymi efektami, które gdzieś tam rejestrujesz. No i w tym celu oczywiście nie obędzie się bez Excela albo jakiegoś systemu informatycznego. Natomiast no, jeżeli nie będziesz tego mierzyć, to tak naprawdę lepiej jest tej promocji nie robić w ogóle, bo ona, no na czuja się tego nie da dobrze zrobić. I wreszcie tak, jeżeli już skoncentrujesz się na jednej metodzie naraz, Zajmiesz się budowaniem swojego biznesu, a nie nastawieniem na szybki zysk, poznasz swojego klienta, aby zbudować dobry komunikat. Również tutaj może dodam na marginesie, że agencja reklamowa nie jest ekspertem od twojego klienta, nawet jeżeli zlecisz reklamę agencji reklamowej, to również agencja reklamowa będzie tobie zadawać pytania o twojego klienta, bo ty masz być ekspertem od swojego klienta, ty jesteś odpowiedzialny za to, żeby przekazać nawet agencji reklamowej takie informacje. Następnie będziesz świadomy tego, czego chcesz, lub będziesz świadoma tego, czego chcesz, to zajmij się kontekstem. Zajmij się kontekstem, to znaczy zrozum kontekst w ogóle reklamy i promocji. Zrozum to, że skuteczność reklamy nie zależy od reklamy. Już tłumaczę, o co chodzi. Skuteczność reklamy zależy od wielu czynników. Tych czynników jest całe multum. Ja tutaj jedynie wymieniam przykładowe. Na przykład konkurencja. Możesz zrobić najwspanialszą reklamę na świecie, ale jeżeli twoja konkurencja wydaje w tej chwili na reklamę dziesięć razy więcej, to ta reklama może nic nie dać. Również jeżeli konkurencja ma lepszą cenę, ma lepszy produkt, dostarcza większą wartość, ma lepszą obsługę klienta, to również tutaj twoja reklama może nie przynieść takich efektów, jakich byś się spodziewał lub spodziewała. Wreszcie nastroje nabywców są tutaj równie istotne. To już zupełnie nie zależy od nas. Jeżeli teraz jest kryzys, ludzie są zwalniani i nie kupują na przykład samochodów luksusowych, to chociażby nie wiadomo jaką reklamę puścić, to te samochody będą się słabo sprzedawać, bo nastroje nabywców są złe. Nie ma teraz jakiejś mody na takie zakupy. Na przykład ostatnio doświadczyliśmy kryzysu na rynku budowlanym. Firmy deweloperskie zaczęły reklamować swoje mieszkania, no oczywiście z rozmaitym skutkiem. No gdyby tego nie robiły, to w ogóle by przestały sprzedawać. Być może te, które reklamowały, to coś tam sprzedawały. Ale można też przypuszczać, że wiele z nich i tak sprzedawało mniej niż w okresie koniunktury, gdy się w ogóle nie reklamowały, a i tak sprzedawały. Więc trzeba takie różne czynniki brać pod uwagę. Twoja strona internetowa może być słaba. Robisz przykładowo linki sponsorowane albo pozycjonujesz się w internecie i się okazuje, że użytkownicy wchodzą na stronę, ale nikt nie składa ci zapytań ofertowych, albo nikt nie kupuje, albo nikt się nie, nie rejestruje. Może po prostu twoja strona internetowa jest do niczego, albo mogłaby być znacznie lepsza. Więc nie liczy się tylko ta forma promocji, ale również konwersja już na samej stronie internetowej. Następnie pudełko, zdjęcia czy jakieś formy wizualizacji produktu. Może u ciebie ich nie ma, a przydałyby się. Szczególnie takim ciekawym przykładem może być sprzedaż butów czy ubrań przez internet. No jeżeli nie pokażemy zdjęcia, albo pokażemy za małe zdjęcia, albo nie pokażemy kilku zdjęć, które dobrze by ten produkt ilustrowały, no to będzie nam ciężko to sprzedać. Są takie produkty, które w szczególności kupuje się oczami. Również, nawet jeżeli są produkty, które, na przykład produkty edukacyjne, produkty szkoleniowe, to również warto pokazać wizualizację, aby zilustrować tę wartość, którą się klientowi dostarcza. Więc yy, niekoniecznie dotyczy to produktów materialnych.
I tutaj również możesz mieć najlepszą reklamę, ale źle pokazany produkt no, się może nie sprzedać. Moda. Czy jest teraz moda na, na twoje produkty? Może teraz nie ma mody na takie kurtki, jakie sprzedajesz przez internet. Rynek. Czy twój rynek w ogóle istnieje? Pojawiały się na naszym blogu właśnie takie też pytania o to, jak promować produkt, gdzie potencjalny klient nie jest świadomy swojej potrzeby albo nie jest świadomy, że takie rozwiązanie, jakie mu oferujemy, w ogóle istnieje. W związku z tym go nie poszukuje. No, jak promować taki produkt? Jest to na pewno trudne. Da się to zrobić, jest to znacznie trudniejsze, jest to znacznie większe wyzwanie niż promowanie czegoś, na co już istnieje potrzeba. Przykładem takiego produktu, na który jest mały rynek, jest chociażby nasz system do e-mail marketingu F U M P, fump kropka p l. Mamy uruchomioną kampanię linków sponsorowanych promującą ten produkt. No jest bardzo mało kliknięć, jest to mały rynek. Mało firm szuka czegoś takiego, mało firm w ogóle prowadzi e-mail marketing, więc jest to w związku z tym też bardzo mała, mała nisza. No i oczywiście wiemy o tym i do pewnego stopnia to akceptujemy. Wiemy, że jakichś cudów z tym nie zrobimy, bo jesteśmy ograniczeni przez rynek. Następnie obsługa klienta. Twój produkt nawet może mieć jakieś wady, natomiast jeżeli masz dobrą obsługę klienta, to nadrobisz. Jeżeli twój produkt byłby idealny, ale masz złą obsługę klienta, to i tak pójdzie za tobą co? Pójdzie opinia za twoją firmą i reklama oczywiście będzie miała w rezultacie gorszą skuteczność. Czyli mamy tutaj też różne czynniki P R-owe, wizerunkowe. Niektórzy specjaliści od marketingu, direct marketingu, takiego marketingu bezpośredniego czy marketingu małych firm, argumentują, że nie ma sensu robić jakichkolwiek form promocji wizerunkowej, że to nie daje zysku i tak dalej. Ale weźmy na przykład sobie, wyobraźmy dwie firmy. Firma A i firma B. Firma A robi najpierw reklamę wizerunkową, jest znana na rynku przez nabywców, a dopiero potem robi formę marketingu bezpośredniego, czyli taką, która ma na celu na przykład sprzedaż. I jeżeli ta firma wcześniej zadbała o to, żeby być znaną, no to i znacznie prościej będzie potem jej sprzedawać. A firma B, która nie zrobiła wcześniej tego marketingu wizerunkowego, nie ma żadnej opinii, jest zupełnie nieznana, to ten marketing bezpośredni też będzie mniej skuteczny. Więc pamiętajmy o tym, że opinia, wizerunek, P R firmy wpływa na całokształt skuteczności działań marketingowych i sprzedażowych firmy. Handlowcy często krytykują właśnie działy marketingu, że a dział marketingu to wydaje niepotrzebnie nasze pieniądze na jakieś głupoty, to nic nie daje, bo to nie sprzedaje. Natomiast weźmy pod uwagę to, że ten handlowiec, ten sam handlowiec miałby znacznie mniejszą skuteczność swojej własnej osobistej sprzedaży, gdyby nie wcześniej te starania działu marketingu, który zadbał o odpowiedni wizerunek firmy na rynku. Więc pamiętaj o kontekście, pamiętaj o tym, że skuteczność reklamy nie zależy ani od agencji reklamowej, ani tylko od ciebie, ale od wielu czynników. Część z nich jest zależna od ciebie, a część jest w ogóle poza twoją strefą wpływu. Więc bierz to proszę pod uwagę. Omówiłem teraz pięć prawidłowości, które warunkują sukces promocji internetowej. Jeżeli weźmiesz sobie te pięć zasad do serca, To sądzę, że na pewno jest to potężny fundament, na którym mo- możesz budować sukces swojej firmy. Trzeba te pięć rzeczy wiedzieć, żeby poważną firmę porządnie w internecie wypromować i odnieść jakikolwiek sukces w biznesie.